Hej, siemanko, witam w kolejnym odcinku gry The Mighty Quest for Epic Loot. I tak teraz patrzę na Battle Log, Ni- niestety trzy ostatnie run- walki przegrane, trochę straconych koron, no ale trudno, zamek trzeba jeszcze ulepszyć. I co dzisiaj? Dzisiaj chciałbym w końcu wyjść, zasiedziałem się trochę w tym świecie, chciałbym troszkę przebić się dalej, więc postaramy się pokonać zamek z głównym przeciwnikiem, czyli z tym smokiem. Ale po kolei. Pierwsze co oczywiście zbieramy złoto, diamenty. Dzisiaj wchodzę pierwszy raz, nie miałem wcześniej czasu, więc e, kopalnie zapełnione po brzegi. I tak, co się zmieniło? E, zamek awansowa- awansowałem na poziom ósmy, postać także. E, nieco rozbudowałem e, postacie, e, no znaczy bestie, troszkę ulepszyłem obronę zamku. E, no i tak. Defensywa maksymalna na razie, więc nic tu już nie zrobię. Także przejdźmy do ataku. Hmm. Może weźmy najpierw coś na rozgrzewkę. Nie będę od razu pierwsze co atakował zamku, to muszę być to ciężkie. No, znaczy głównego zamku, zamek oczywiście zaatakujemy. A weźmy sobie te może na poziomie... To jest poziom dziewiąty, ale yy, zamek oceniany jest jako łatwy. Więc zobaczmy, co tam nam przeciwnik przyszykował. Znowu jakieś opóźnienie serwera. Się dostać nie mogę? Jest, ok.
Huh? Uh-huh.
No to idziemy. Zobaczcie, jak, po, po, jak się postać już zmieniła.
Who's first? Don't worry, there's plenty of pain to go around.
Mamy czerwoną zbroję. Coraz lepiej to wygląda. Zmieniamy się w prawdziwego władcę terenów, a nie to, co wcześniej ganialiśmy w samych gaciach. Coś tu pusto. Proszę bardzo. Yy, mamy armię pierwszą.
Can't take too many of those.
Atak na dużą liczbę osób. Zaraz powinniśmy ich wykończyć.
Do I rule or what?
Proszę bardzo. Cyk. Kolejni.
Floating life orbs are my favorite.
Łatwo. Pułapka. Cyklop. Bardzo łatwo. Kolejny delp. I już kopalnie. Dosyć prosta runda. Faktycznie.
That's how you do it.
No i zamek wykończony.
Another day, another treasure chest.
Wygrana. Zabieramy nagrodę i idziemy dalej.
This is what makes all...
I could do this all day.
Dawaj, dawaj. Zamek był bardzo łatwy, oceniamy go na jedynkę. I tak. No to myślę, że teraz możemy już przejść do zamku głównego. Oczywiście oceniony jest jako bardzo trudny. Hard, ale zobaczymy, może damy radę. Mam nadzieję, że damy radę. Chciałbym się już przenieść dalej. To idziemy.
Pain hammer incoming!
O, już potrójne ognie. Cyklop.
I'm a machine!
Level dziewiąty. Już nie jest tak łatwo. Dwa cyklopy.
I don't know what they put in this stuff.
Ups. Okej, po jednym. Kopniak. I po nim. Życie. Następni. Całkiem sprawnie. Kolejny chyba cyklop. Aha, jeszcze te całe jajka. Dobra. Tego bym najpierw załatwił, one potrafią wkurzyć tą tarczą.
Those guys never stood a chance.
Dobra. Jeszcze cyklop. Dobra, po nim. Kolejna armia jajek. Aha, mamy tego stwora. On pierwszy. Okej. Trzeba uważać na ogień. Mina.
Sure. Ability. Uh...
Po nim. Beczki. O, mamy jakąś, ups, dużą komnatę. O, w mordę, co to jest? Chyba jakiś potężny cyklop. Ale po kolei.
No chodź, piękny.
Is it bedtime yet, Mama?
Nie, to nie jest cyklop. A, to są te...
For some reason, drinking this liquid heals my horrific injuries.
To jest ten jeden z tych potężnych stworów. Zobaczcie, ile on H P za jednym razem zabiera. O, zobaczmy najpierw jego kolegów.
Ah, the good stuff.
Dobra.
That's how you do it.
Jednego odrzućmy. Rozwalmy tego, ok.
Ah, much better.
Życie załadowane. Tego bym trochę wyminął. Ok, zabieramy życie. Kopniak. Mocne ataki. Kopniak. Uwaga. Jeszcze kopniak. I kolejny. I po nim. I po nim, proszę. Pięknie. Troszkę życia, życia uleczmy.
Chug, chug, chug.
Pułapki. Ups. O, tego jeszcze nie widziałem.
Oh, that's gonna leave a mark.
Hamshredding.
Feels good, man.
Kolejne pułapki. I znów cyklop.
What was I doing again?
Ten ma mało H P. Po nim.
Oh, ho, that hit the spot.
Kolejny, jeszcze to dziadostwo. Pokonany. Oczywiście najpierw magowie. O, mało życia.
Can't take much more of this.
Okej, okej, to jest życie. Dobra. Po nich. Aha, nie mam już napoi życiowych, mikstur, więc trochę słabo. O, to będzie kiepsko, trzeba się lepiej stąd odsunąć. Dobra. O, ale wielka beczka.
O, to na pułapki trzeba uważać. Z tym sobie jeszcze poradzimy.
Magic!
Okej, trochę ciężko, ale damy radę. Dobra, trzeba szybko przebiec. O nie, kolejne pułapki. Ale tego jest. Ale poradziliśmy sobie. Oho. I mamy smoka.
Get over here, big guy.
Trochę słabo. Zważywszy, że praktycznie już nie mamy H P. Będzie ciężko. Teraz tak bardzo znowu już myślałem, że mam więcej tych napoi. Teraz żałuję, że nie sprawdziłem wcześniej tego stanu naszego napoi leczniczych. Cóż, kiepsko. Chyba nam się to nie uda niestety. No trudno.
Uh-oh. This ain't good.
Okej, wyjdziemy sobie. E, to okej, ja sobie zrobię mikstury i wracam e, do was, jak tylko e, dojdę już do tego smoka po raz kolejny. Okej, wracamy. Udało się znowu dotrzeć do smoka i teraz w trochę lepszym stanie. Co się okazało? Miałem faktycznie dużo jeszcze buteleczek, ale z tego, co zdążyłem zauważyć, podczas jednej walki można użyć chyba tylko używać jedynie czterech.
What was I doing again?
Przez co nie mogłem wtedy użyć więcej. Wszystkie już po prostu zużyłem.
Official hero juice. Accept no substitutes.
Ale może być dalej ciężko. Nie wiem, czy mi się uda i tym razem go pokonać.
Suck on that.
Naprawdę przeciw-, przeciwnik jest naprawdę ciężki. Okej, wykorzystałem właśnie ostatnią buteleczkę.
Ah, delicious.
Chociaż nie, mam jeszcze jedną. Tylko musimy się załadować.
Uh, who are you again?
Uwaga. Lećmy. Niech nas trochę pogoni. Okej. Okej, ogłuszmy go na chwilę. Dobra. Jeszcze trochę, może damy radę.
Oh, oh God.
Aha, nie mam już jednak eliksirów.
Oh, oh, my tummy hurts.
O, to jednak chyba nie damy rady.
Is it Bedtime yet, Mama?
No raczej chyba niestety będzie kolejna klęska.
Who are you again?
Ale się nie poddajemy. Jeszcze może. Trochę. Jeszcze troszkę. Czy damy radę? Damy, daliśmy radę, pięknie. Z ostatnim, ostatnimi punktami życiowymi, ale pokonaliśmy.
Pain Hammer one, Boss zero.
O to chodziło. Misja zakończona. No i idziemy dalej, zobaczymy, jak to nas twórcy wynagrodzą za pokonanie tej bestii.
Another job well done.
Piękne skarby. Oczywiście punkciki.
Gimme, gimme, gimme.
Wychodzimy. Zamek był naprawdę bardzo ciężki. Ostatkami sił, ale daliśmy radę. No i jak widać, zdobyłem level dziewiąty. Oczywiście też sporo punktów za wykonanie zadania. I zobaczmy, jak wygląda kolejny świat. Deszczowy, jakiś burzowy. Ale myślę, że to będziemy odkrywać już w kolejnym odcinku. Także dziękuję za uwagę i do następnego razu. Cześć.